Opuszcza stadion MetLife.
Tu nie chodzi tylko o wyścigi.
Londyn, Birmingham, gdziekolwiek.
To jest styl życia.
Zacząłem się ścigać w wieku sześciu lat.
Poświęcenie.
Kocham ten sport. Mam siedemdziesiąt dwa lata.
I miłość do jednośladów z silnikiem.
Nic się z tym nie równa. To daje największego kopa.
Dla nich nie liczy się, po czym jadą.
Trochę hopek, to jest fajne.
Oni tym żyją. Blood, Sweat and Gears w poniedziałek o dwudziestej w Extreme.
Cześć.
Cześć.
Jak ona szybko rośnie. Hmm. A zaledwie sześć miesięcy temu chodziła ubrana na różowo. Czy to nie wspaniałe, że niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają? Nutella. Na dzień dobry.
Get the Most Wanted. Buty Nike, Puma, Adidas już od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Także w sklepie online. Dostawa gratis. Deichmann.
Lepiej z Lay's.
Antyperspiranty Rexona chronią cię bardziej. Dlatego ty możesz więcej. Rexona reaguje na nagły wzrost adrenaliny i chroni cię przez czterdzieści osiem godzin. Możesz więcej. Rexona. Niezawodna ochrona.
No i tak to powinno działać.
Klikasz i masz. Darmowa dostawa setek produktów na majówkę. Praktiker kropka p l.
Your face, your style, your kiss, your smile. All the puzzle pieces I've been testing you. You've been a long time coming around. Thought I was lost.
Unikalna technologia Teflon Surface Protector oraz pięć razy wyższa odporność na szorowanie na mokro od farb lateksowych odpornych na mycie według polskiej normy C osiemdziesiąt jeden dziewięćset czternaście. Śnieżka satynowa. Nowe oblicze koloru.
Skorzystaj z rekomendacji najbardziej ekscytujących programów i filmów dzięki funkcji S-Recommendation. Nowy Samsung Smart T V wie, co kochasz.
Codzienne wyzwania i stres sprawiają, że twoja skóra staje się sucha. Potrzebujesz emulsji z super owocem, aby ją odżywić. Neutrogena, odżywcza emulsja do ciała z maliną nordycką. Unikalna formuła trzykrotnie poprawia poziom nawilżenia skóry, sprawiając, że staje się piękna, miękka i odżywiona dzień po dniu. Linia odżywczych kosmetyków z maliną nordycką od Neutrogeny.
Przerwy z KitKat. Christiana.
Gdzie Janusz? Miał dziś grać.
Wszystko zaczęło się od przerwy z KitKat. A jak przerwa, to internet, a jak internet, to czatu czatu. A tam poznał jakąś Krystianę. Śmiało do niej, że może jej pokazać różne sztuczki. A ona na to, że takie akcje tylko w realu.
I co?
I trenują razem w Madrycie.
Naprawdę wiele zaczyna się od przerwy z KitKat. Czas na przerwę. Czas na KitKat. Sprawdź sam.
Kup dwa serki Hochland, ułóż rym i weź udział w konkursie. Do wygrania wycieczki rodzinne, torby piknikowe i piłki plażowe. Szczegóły na stronie pyszny ser kropka p l. Hochland. To jest pyszne.